Dla dziewczynki i chłopczyka Adam z kotką książki czyta.
Cześć, ja nazywam się Adam, a to moja kotka Lili. Dzisiaj będziemy wam czytali książeczkę pod tytułem Martynka. Martynka. Pierwsze czytanki. Nowa koleżanka. Skończyły się wakacje, czas wracać do nauki. Hurra! Martynka jest bardzo ciekawa, kto z jej klasy był nad morzem, a może ktoś odpoczywał nad jeziorem lub w górach. Witaj, Martynko, woła Renatka. Hej, hej, odpowiada Martynka i zaraz podbiega do Karolinki. Ale ci włosy urosły. Prawie cię nie poznałam, mówi. Obok stoi Ala i ogląda kuferek Beatki. Nie wiesz, w której sali jest klasa druga? Nieznajoma dziewczynka prosi Martynkę o pomoc. To moja klasa, chodź ze mną, mówi Martynka z uśmiechem. Mam na imię Martynka, a ty? A ja Cyntia, odpowiada tamta niepewnie. Jaka duża ta nasza szkoła, Cyntia jest zdumiona. Martynka zauważa, że nowa koleżanka ma obcy akcent. Pyta ją, skąd pochodzi. Jestem z Indii. Z Indii? Tam musi być wspaniale. Macie słonie, prawda? Chciałabym zobaczyć słonia na wolności, nie w zoo. U nas ich nie ma, ale i tak jest miło, zapewnia Martynka. Zaraz pokażę ci całą szkołę. Dzieci, to jest Cyntia, wasza nowa koleżanka, mówi pani na początku lekcji. Witamy cię, Cyntio, możesz usiąść. Obok mnie jest wolne, woła szybko Martynka. Poznałyśmy się z Cyntią w szatni. Już wiem, że ona przyjechała z Indii. To w Afryce, tak? Pyta Kuba niepewnie. Pani zdejmuje z półki globus. Poszukajcie sami, proponuje. W Azji! Indie są w Azji, nie w Afryce, dziwi się Kuba. Martynka zabiera Cyntię do biblioteki. Przeglądają książki o zwierzętach. Pani zadała nam trudne wypracowanie, opowiada koleżance. Mamy opisać gada albo płaza, ale tak, jakby to był kolega z naszej klasy. Co za pomysł! Bardzo fajny! Cyntia jest naprawdę zafascynowana. Chcesz? Zrobimy to zadanie razem, jeżeli pani nam pozwoli.
Zza okna słychać śmiechy i gwar z boiska. To znak, że zaczęła się przerwa. Myślisz, że też możemy tam iść? Pyta Martynkę Cynthia. Oczywiście. Dziewczynka odkłada książkę o gadach i płazach na bok. Należy nam się trochę rozrywki i ruchu. Martynko, dlaczego grasz w klasy zamiast iść na zebranie redakcji? Pyta Asia. Przygotowujemy nowy numer gazetki, chyba nie zapomniałaś? Ojej, zapomniałam! Martynka złości się na siebie. Jak mogłam o tym zapomnieć? Chodź ze mną, pośpiesz się, uśmiecha się Asia. Nie damy sobie rady bez ciebie. Marek nie pozwoli nikomu omawiać nowego numeru bez swojej ulubionej redaktorki. Nagle na zebranie redakcji wpada pani Ilona. Moi drodzy, odłóżcie te artykuły i chodźcie na W F. Czekam na was w sali gimnastycznej, mówi stanowczo. A kiedy dzieci protestują, robi surową minę. Sport pomaga nie tylko ciału, ale i umysłowi. Nie chcę słyszeć żadnych wymówek. Przebierajcie się, zaczynamy rozgrzewkę. Nie ma wyjścia, pani bardzo nie lubi lenistwa. Pora na trening i tyle. Nawet Weronika musi być w sali gimnastycznej, mimo że ma zwolnienie od ortopedy. Cyntio, pora na obiad. Mam nadzieję, że jesteś bardzo głodna. Martynka uśmiecha się do nowej koleżanki. Jestem głodna, ale wiesz, ja nie jem wołowiny. Cynthia nie lubi o tym opowiadać. W Indiach nie jada się krów. Na szczęście w ten wtorek na obiad nie ma mięsa. Jest makaron z sosem pomidorowym. Cynthia zajada z apetytem. Zaraz po obiedzie zaczyna się lekcja plastyki. Będziemy dziś malować postaci z bajek, zapowiada pani Helenka. Martynka od razu wie, kogo namaluje. Najbardziej lubi małą syrenkę. A ty, Karolinko? Pyta pani. Karolinka zastanawia się przez chwilę, a potem decyduje. Wybieram Kopciuszka. Wreszcie przerwa i ulubiona zabawa Martynki. Kalambury.
Znasz tę zabawę? Pyta Cyntię i szybko wyjaśnia. Jedna osoba pokazuje hasło, inni zgadują. Ten, kto pokazuje, nie może nic mówić, ani słowa, rozumiesz? Ale fajnie, cieszy się Cynthia i od razu odgaduje zagadki Martynki. Wiem, to ślimak, a teraz sowa, a to... Ojej, to za trudne. Pokazywałam wieloryba. Koniec przerwy. Dzieci malują dalej bohaterów z bajek. Agatka rysuje psa. A co to za wielki czarny ptak na twoim obrazku? Pyta pani Helenka Magdę. Nie mam pojęcia, co to za bajka. To kruk z bajki o rudym kotku, wyjaśnia Madzia. Nie znam takiej bajki, woła Iza. A wy znacie? Pyta dzieci. Nie, nie, opowiesz nam, Madziu? I Magda opowiada całej klasie o kruku i rudym kotku. Pora powiesić obrazki na ścianie. Nasza klasa wygląda teraz jak galeria sztuki, cieszy się Martynka i pomaga Agatce zawiesić jej obrazek. Jest bardzo ładny. Masz wielki talent, pani Helenka myśli tak samo. Brawo, Agatko. Pociąg, który narysował Marcin, też jest śliczny. Agatka nie jest samolubna. Troszczy się, żeby kolega nie był smutny. Na ostatniej lekcji cała klasa wyrusza nad staw. Ile tu żabek! Woła wesoło Martynka. Widzicie tę malutką? Jak ona głośno kumka. Ojej, a tam pływa złota rybka. I druga ryba, jaka wielka! Cynthia patrzy na nie z zachwytem. W małej indyjskiej wsi, gdzie mieszkała, nie było tylu żab i ryb. W okolicy nie było nawet stawu. Pora wracać do klasy, mówi pani. Zabierzemy ze sobą dwie kijanki. Wpuścimy je do akwarium. Pewnego dnia zamiast kijanek zobaczymy tam żaby. Żaby? Martynka jest zaskoczona, ale zaraz przypomina sobie, że każda żabka najpierw jest malutką kijanką wyglądającą jak rybka. Fajnie będzie obserwować, jak kijanki zmieniają się w żaby. To już koniec lekcji. Na parkingu przed szkołą czeka tłum dorosłych. Mamo, tato, mnie odbierze dziś ciocia. Babciu, jestem tutaj. Każdy biegnie szybko do swojego opiekuna. Papa, do jutra, wołają do siebie dzieci. Pa, Cyntio, Martynka macha nowej koleżance na pożegnanie.
Koniec. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to rodziców. Pa, pa!